Frankenstein to wydana w 1818 roku gotycka powieść pióra Mary Shelley. Historia o szalonym naukowcu powołującym do życia potwora w ramach eksperymentu naukowego nadal funkcjonuje w powszechnej świadomości jako wdzięczny materiał warty przetwarzania na nowo przez licznych utalentowanych artystów, którzy wielokrotnie udowodnili, że nadal można coś dopowiedzieć do tej historii. Spojrzeć na nią z kompletnie innej perspektywy, uaktualnić, zmienić, sprawić, by na nowo rozpalała wyobraźnię. Silent Hill 2 to gra z 2001 roku w reżyserii Masashi Tsuboyamy. Druga część serii autorstwa zespołu Team Silent przedstawiła światu postać Jamesa Sunderlanda, który po otrzymaniu listu od nieżyjącej od lat żony decyduje się odszukać odpowiedzi na męczące go pytania w tytułowym miasteczku. Interaktywna opowieść o zdradzie, goryczy, samotności, miłości i ostatecznej formie horroru. Przez lata zdarzali się co prawda ci, co odważyli się na jej cytowanie, głównie zapożyczając jej najbardziej charakterystyczne elementy wizualne, zawsze jednak wystawiali się przy tym na śmieszność. Tak było w przypadku filmowej adaptacji, brytyjskiego Homecoming, a także kolekcji HD, która na swoje usprawiedliwienie miała co najwyżej to, że powstawała w koszmarnych bólach. Tak też zapowiadał się pełnoprawny polski remake, który na zwiastunach zdawał się powtarzać wszystkie błędy swoich poprzedników, starając się w jakiś sposób unowocześnić przestarzały, nikomu niepotrzebny już oryginał. Stworzenie nowej, lepszej wersji Silent Hill 2 wydawało mi się po prostu niemożliwe, bo język współczesnych gier zdawał mi się całkowicie niekompatybilny z tym, co udało się osiągnąć programistom z kraju kwitnącej wiśni te 23 lata temu. Najlepsze, co mogli zrobić twórcy z Bloober Team, to udowodnić mi, że nie miałem racji, a autorzy The Medium są w stanie ściąć motyką słońce. Zaskakująco uniwersalnie pozytywny premierowy odbiór polskiej produkcji pozwalał mieć nadzieję, że tak, faktycznie, być może, zapewne, chyba im się udało. Grając można mieć wrażenia obcowania z dziełem, które przerosło wszelkie oczekiwania. Im dłuższy jednak był mój pobyt w nowym miasteczku pełnym fotorealistycznych koszmarów, tym bardziej czułem, że słońce wcale nie zostało ścięte, choć jakimś cudem autorom udało się przy tej próbie nie sparzyć. O co konkretnie mi chodzi, postaram się Wam zaraz wyjaśnić. Silent Hill 2 Remake to dobra gra. Mam wrażenie, że ludzie nie cierpią, gdy coś tak chwalę. Nie chodzi wcale o to, by choć jedną nogą wpisać się w ogólnie przyjęty konsensus, a tak po prostu zaskoczony jestem, że u swego rdzenia dostaliśmy naprawdę porządną, przemyślaną i wciągającą grę wideo. Autorzy z Bloober Team chyba pierwszy raz w historii faktycznie wykazali się znajomością survival horrorowego elementarzu.
Moc obliczeniowa współczesnej elektroniki pozwoliła na wyrenderowanie absurdalnie szczegółowego świata przedstawionego, wypełnionego detalami, które podziwiać możemy z wygodnej perspektywy trzecioosobowej kamery. Graficy chyba pozazdrościli mokrej atmosfery Czechom odpowiedzialnym za 12-letnie już Downpour, bowiem polski Silent Hill zalany jest w każdym zakamarku kałużami, które doskonale korespondują z gęstą mgłą oraz powiewającymi na wietrze liśćmi. Miasteczko tym razem zdaje się znacznie bardziej zarośnięte roślinnością, która wypełniła pustkę pozostawioną przez nieobecnych mieszkańców. James może dzięki temu rozbijać w poszukiwaniu zasobów wszechobecne szyby samochodowe i na wystawach sklepowych, nie ryzykując dostania mandatu za niszczenie mienia osobistego. Eksploracja w niczym nie odstaje od sztandarowych współczesnych reprezentantów gatunku, oferując różnorodną ilość zakamarków, do których warto zaglądać dla dodatkowej amunicji, przedmiotów leczących, no i takich wymaganych do rozwiązywania zagadek. Bohater sam zaznacza na mapie, które drzwi w danej lokacji są wyłączone z użytku, a które wymagają odpowiedniego klucza. Wreszcie walka, której tak bardzo się obawiałem, działa. James automatycznie wykonuje atak wręcz na danego oponenta, a naszym zadaniem jest odpowiednie wyczucie, w którym momencie musimy wykonać unik. Na całe szczęście bez żadnego turlania się. Ograniczone zasoby wymagają na nas ciągłego podejmowania decyzji, czy próbujemy podejść do starcia korzystając z broni palnej, którą zawsze możemy spudłować, czy zaryzykować walkę w zwarciu. Zdziwiłem się, jak bardzo stęskniłem się za tym ciągłym zaglądaniu na mapę, analizując, w których miejscach już byłem, czy na pewno idę w dobrym kierunku, próbując rozkminić, jakie przedmioty można połączyć ze sobą w ekwipunku. Absolutnie zachwycił mnie też wybitny sound design, idealnie współgrający z przytłaczającą ciemnością większości lokacji. Niewyraźne dźwięki w oddali, sugestywne szepty, okazjonalne klekoty konturów przeciwników na granicy naszej percepcji. No kurczę, mówiąc wprost, Silent Hill nie był tak przerażający od bitych 20 lat. Doceniam ogólną wstrzemięźliwość w korzystaniu z ikonografii oryginału. Zamiast wielkich fanfar, ilekroć na ekranie pojawił się kolejny charakterystyczny przeciwnik, gra po prostu ukazuje ich jako coś zwyczajnego, odrealnione sylwetki zagrożenia, z którym nowy James będzie musiał się prędzej czy później zmierzyć. Precz z jumpscarami, witajcie niepokojące notatki i gry świateł. Wreszcie koszmarny świat nie wygląda jak nawiedzony lunapark z Homecoming albo dziecięca atrakcja inspirowana Alicją w Krainie Czarów z Downpour. Zupełnie jak w tamtej grze, również tutaj mamy osobne poziomy trudności do wyboru dla walki i zagadek, co zawsze jest mile widziane w grze z cichym wzgórzem w nazwie.
Podjęto też próby reinterpretacji wątków pierwotnej historii. Walka z bossem powiązanym z postacią Angeli próbuje tym razem postawić nas w roli ofiary zamiast obrońcy, a Scott Heining dostał możliwość wykazać się jako Eddie, niezwykle zręcznie nadając ton w jednej scenie, próbując przedstawić nam swoją wewnętrznie sprzeczną wersję wydarzeń. No, świetna aktorska robota. Czyli co? Wszyscy zadowoleni, pecetowiec zadowolony, można się rozejść. No nie. Niestety, jak przyszło co do czego, stało się dokładnie to, czego się spodziewałem. Przy przepisywaniu dialogów dla nowych odtwórców głównych ról kompletnie zagubiona została wyjątkowa tonacja, jaką posiadał oryginał. Silent Hill 2 w cutscenkach bywał niezręczny, oniryczny, ale przede wszystkim podskórnie można było wyczuć, że coś było z tymi wszystkimi postaciami nie tak, ale niemożliwym było dokładne opisanie co. Remake wyrzuca to wszystko za drzwi i zastępuje reżyserię cutscenek ciągłym celowaniem w spokojną melancholię. Nowy James brzmi znacznie bardziej jak Troy Baker z powszechnie wyśmiewanej HD kolekcji, a nie jeżeli oryginał, od którego biła podejrzana anemiczność i zobojętnienie. Stary James zdawał się ludzką białą kartką. Nowy to widocznie duszący na twarzy emocje growy protagonista. Można by rzec, okej, taka nowa spójna konwencja. Tylko że taka towarzysząca nam w podróży po miasteczku Maria jest sympatyczną, ciepłą postacią, której musieli specjalnie dopisać dodatkową taneczną i alkoholową scenę, by cokolwiek jeszcze posiadała ze swojej zwodniczej uwodzicielskości. Tworzy to dziwny kontrast pomiędzy nią a Jamesem, który zdaje się w trakcie rozgrywki posiadać wyraźne problemy z agresją. Pewnie można by skonstruować argument, że w pokrętny sposób pasuje to do motywów poruszanych w scenariuszu, jeśli przyjmiemy jedyną słuszną, mocno ograniczającą wersję wydarzeń. Bardziej skłaniałbym się do intencji projektantów rozgrywki, którzy chcieli sprawić, by bicie potworów było satysfakcjonujące. To im się udało, ale chyba aż za bardzo. W naszym interesie jest bowiem trzymanie się ich jak najbliżej, kosząc jednego frajera za drugim. Współczesne sterowanie pozwala na znacznie większą kontrolę i precyzję w tym, co robimy, więc twórcy musieli zrekompensować to, podkręcając tempo i natężenie ataków oponentów. Tak więc moją naturalną reakcją na widok pielęgniarki było natychmiastowe wyciągnięcie strzelby, następnie oddanie strzału z jak najbliższej odległości, zadając jak największe obrażenia, dla pewności dobijając ją jeszcze do podłogi. Im dalej, tym przeciwników robi się więcej i więcej i więcej, aż gra zamienia się powoli w...
Jeśli myślicie, że przesadzam, twórcy byli na tyle dumni z tego, jak płynny i satysfakcjonujący model walki udało im się zrobić, że zawarli w kampanii pokoje pełniące rolę aren z Gears of War. Zorientowali się chyba przy tym, że nieco przesadzili, osłabiając Jamesa w najgłupszy możliwy sposób. Ta maszyna do zabijania może mieć po swojej wizycie w Silent Hill ponad 350 przeciwników na sumieniu, ale nikt nie nauczył go szybszego biegu od czegoś, co można by nazwać co najwyżej niespiesznym truchtem. O ile da się to jeszcze wybaczyć w zwykłej walce w zwarciu, no to wypada to nieco komicznie w oskryptowanej sekwencji ucieczki, podczas której wygląda to, jakby bohaterowi mocno spadł cukier. Dziwną decyzją jest też przeprojektowanie zachowania manekinów, które ochoczo zasadzają na nas zasadzki, co może wydać się niepokojące za pierwszym, drugim, piątym razem, ale no nie za 37. I to nie to, że wyskakując na nas serce ma nam stanąć w gardle, no bo nie jest to żaden jumpscare. To po prostu jump. Force. Bu. No to nie było straszne. Irytację podkręca ich wariant na późniejszym etapie rozgrywki, który potrafi wspinać się po ścianach. Te cholerstwa są w zasadzie odpowiednikiem skocznych facehuggerów, komicznie opadając ilekroć któregoś uda nam się ustrzelić. Walki z bossami również doczekały się uwspółcześnienia za sprawą dodania spektakularnych aren, zmieniających się scenerii, podkręconej dynamiki i ogólnej widowiskowości. Pytanie tylko po co? Tak rozbuchane setpisy jedynie odwracają uwagę od wagi danego momentu, szczególnie że taka przedostatnia broni się swoją ociężałą elegancją. Tylko podczas jej miałem wrażenie, że walczy o swoje przetrwanie w kulminacyjnym momencie. Nie ogarniam też, co się stało w dwóch specyficznych momentach. Uważam, że generalnie aktorka odgrywająca Marię poradziła sobie nieźle z materiałem, jaka otrzymała. Tak jedna scena, w której powinna zaskoczyć Jamesa nagłą dawką histerycznych emocji,
Anyway, I'm glad you're alive.
Anyway? What do you mean, anyway?
no wypadło to po prostu źle. Nie wiem, czy to kwestia reżyserii, czy przestrzelona próba naśladowania oryginału, ale no wybiło mnie to kompletnie. To samo tyczy się cutscenki z antagonistą gry w roli głównej. O ile pierwsze pojawienie się piramidogłowego lepsze być nie mogło, to już sama konfrontacja, podczas której James chowa się do szafy. Co to jest? Co to ma być? Mógłbym się czepić jeszcze takich pierdół, że niektóre lokacje zdają się mieć bardziej oczywisty projekt pomieszczeń, kompletnego braku jakiegokolwiek intra, czy tego, że aktor recytujący nam radiową zagadkę w windzie brzmi jak marna imitacja Jigsawa z Piły.
East and further on to the outskirts of town.
One and only one road will take you towards the lumber yard and the cemetery. What is the name of that road? 1. Bachman Road. 2. Munson Street. 3. Wiltsey Road.
Ale to nic w kwestii tempa całości. To jest mozolne, lekko mówiąc. Remake jest bowiem dwa, jak nie trzy razy dłuższy od oryginału. Lokacje są znacząco rozbudowane, starcia z potworami zdają się nie mieć końca, a wszystkie cutscenki mają liczne dramatyczne pauzy, rozciągając każdą jedną interakcję między bohaterami. Jakoś trzeba było ten czas dodatkowo wypełnić, mamy więc przeróżne easter eggi dla co bardziej spostrzegawczych fanów. Miejsca, przedmioty, na które możemy klikać, aktywując tak zwane wspomnienie, zdają się krzyczeć: hej, pamiętasz mnie? O ile chleb czy kapelusz Douglasa z Silent Hilla 3 są całkiem urocze, tak Maria wyjmująca z szafy ubiór swojej poprzedniczki zdaje się to skręcać w metatekstualne rejony czegoś na miarę Final Fantasy VII Remake. Jakby, jak mam to rozumieć? Że autorzy potrafili wymodelować ten stary ubiór, ale ten nowy lepiej ma się sprawdzać w tej konwencji? Sam do końca nie wiem. To w sumie jest największy paradoks polskiego Silent Hilla 2. Niby sensownie stoi na własnych nogach jako współczesny survival horror, a jednak nie może się oprzeć, by co jakiś czas spróbować opierać swoją tożsamość na systematycznym nawiązywaniu do japońskiego pierwowzoru. I być może zechcecie mnie za to spalić na wirtualnym stosie, ale moje największe rozczarowanie wiąże się z oprawą muzyczną. Tak wiem, też jestem w ciężkim szoku. Przed premierą, niezależnie od jakości samej gry, wiedziałem, że na pewno będę chociaż zainteresowany soundtrackiem, skoro powraca oryginalny kompozytor najlepiej rozumiejący swoje dzieło. I kiedy posłuchałem sobie fragmentów przed premierą, wydało mi się, że ej, super, to są te klasyczne utwory, które znam i lubię. W samej grze, przy tej tonacji i tych wariantach tych bohaterów, muzyka kompletnie rozjeżdża się z kluczowymi emocjonalnymi momentami. Nie mam nic przeciwko świeżym coverom ulubionych utworów, zobaczcie chociażby, co udało się zrobić Yamaoce z Psalmem Miłosnym przy okazji Book of Memories. Soundtrack Silent Hill 2 Remake brzmi z kolei jak popis kogoś, kto nauczył się obsługi nowego sprzętu, ma dostęp do fajnego studia i wrzuca swoją wersję na YouTube'a. Pewnie sam lubię sobie takie coś odpalić raz czy dwa, ale nigdy nie pomyślałbym o wrzuceniu tego do oficjalnych gier. Najbardziej jaskrawy przykład to zakończenia, które niesamowicie cierpią przez nowy kierunek artystyczny oprawy muzycznej. Może przykładam do tego przesadnie dużo uwagi, ale napisy końcowe są niezwykle istotne w finalnym odbiorze opowieści, gdy po raz pierwszy mamy okazję zacząć interpretować to, czego przed chwilą doświadczyliśmy. Krótko mówiąc, miałbym podobne przytyki, gdyby ktoś wypuścił do kin remake Lśnienia Puszczając na koniec Rage Against the Machine. Nadal nie mogę uwierzyć w to, że to mówię, ale muzyka do Silent Hill 2 Remake to najgorsza robota Arkadiusza Reikowskiego i Akiry Yamaoki, jaką do tej pory słyszałem. A przypominam, uważam sound design projektu za absolutnie wybitny. Powiedziałbym, że ścieżka dźwiękowa jest największym problemem polskiego horroru, ale nie sposób przemilczeć kwestię optymalizacji błędów. Te rujnują konsekwentnie budowaną atmosferę do cna, przypominając, że nieważne jak bardzo będziesz się starać o osiągnięcie upragnionego fotorealizmu, w pokazie slajdów wygląda jakoś to tak mniej imponująco. Przynajmniej można wtedy dokładnie przyjrzeć się wszechobecnym lewitującym przeciwnikom. Jest jeszcze kwestia zerowej interaktywności świata tak fotorealistycznego Silent Hill. W oryginale gracz mógł otrzymać komentarz Jamesa w formie pisanej odnośnie każdego napotykanego obiektu, ściany, sytuacji. Tutaj wszystko jest po prostu statyczną, pięknie wymodelowaną, ale jednak makietą, na której bardzo okazjonalnie autorzy zamieścili pewne elementy, które bohater może zdawkowo zauważyć. Nowa kamera, nowy system walki, nowe sterowanie, to wszystko jest znacznie wygodniejsze, ale czy lepsze? Na pewno bardziej zwyczajne. Dlatego właśnie tak bardzo cieszyłem się na te pojedyncze iskierki zalążków czegoś nowego, te mikropróby reinterpretacji wspomnianych przeze mnie wątków. Walka z bossem powiązanym z Angelą, gra aktorska Ediego, jakieś pojedyncze pomysły okazjonalnie się pojawią, ale nic z tego nie ma okazji rozwinąć po swojemu skrzydeł. Przy tak nowoczesnej formie paradoksalnie wierne trzymanie się oryginału pod względem treści szkodzi temu remake'owi, bo nie pozwala mu uciec z jego cienia. A nawet pomimo tego, co powiedziałem, to nadal ta historia w takiej formie porusza niesamowicie intymne i skomplikowane kwestie traumatyczności ludzkiej egzystencji, wyróżniając się na tle większości opowieści we współczesnych wysokobudżetowych grach wideo. Nie mówię, że remake nie reprezentuje sobą żadnej wartości. Wręcz przeciwnie. Samo to, że rozmawiamy o Silent Hill 2 może sprawić, że chociaż jedna osoba zagra w oryginał, to w takim wypadku myślę, że było warto. Ech, żeby to jeszcze było takie proste, bo Konami wcale nie kwapi się do szerokiej dystrybucji swoich klasyków. No bo co, liczą, że Polacy odświeżą im wszystkie zakurzone pozycje, a zapotrzebowanie na oryginały będzie tylko maleć? Bardziej skondensowany i gruntownie przerobiony remake trójki mógłby być nawet ciekawą rzeczą, ale nie jestem pewien, czy Mateusz Lenart będzie miał czas na jego wyreżyserowanie, skoro studio Bloober Team weźmie się teraz za kompletnie nowe, oryginalne IP.
W Silent Hillu 2 najlepiej wyszły mu żartobliwe zakończenia, także może po Kronosie warto byłoby się wziąć za pełnoprawną komedię? Na ten moment Bloober Team wydało właśnie prawdopodobnie ich najlepszą grę, o której dalej nie wiem do końca, co myśleć. Opowieść w Silent Hill 2 Remake zwyczajnie nie potrafi zagrać na tych samych nutach co pierwowzór, a nowa melodia nie posiada na tyle autorskiej kompozycji, by nie tęskniło się ciągle za przeszłością. By było jasne, naprawdę chciałem dostać grę, która doda coś od siebie, pozwoli mi dojrzeć coś nowego, ilekroć spojrzę w kierunku Jamesa Sunderlanda. Niestety widziałem tylko aktorów odgrywających słowa należące do kogoś innego. Silent Hill 2 Remake może być naprawdę imponującą technicznie rekreacją czegoś, co pokochało się w przeszłości, ale oryginał miał zielone oczy.